Mordo, słuchaj, brakuje jednej łapki w górę, innego suba. Weź no kliknij, dzięki z góry. Wariaty, następny odcinek z Małych Gigantów. Jeżeli chciałbyś wziąć udział, to możesz pokazać swoje budowanie poprzez zrobienie filmika i wrzucenie go do sieci YouTube. Tak jak robi to teraz ten ziomek. Tutaj, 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 o tu jest, tutaj, tak? On właśnie to buduje, właśnie zrobił tak. Mali Giganci Fortnite, Radowity, hashtag Mali Giganci zrobił hashtag Radowity, to wiecie co robić, no. Oczywiście na publiczny hashtagujesz go hashtag mali giganci, hashtag radowity, że pokaz umiejętności i będę oczywiście brał to pod uwagę. No i jeżeli nie chce ci się tego robić, to są takie mniejsze szanse, ale możesz napisać komentarz, bo z komentarzy też wybieramy, no nie? I niektóre osoby nawet dodam do znają, jakby co. No tylko musicie wpisać kod w sklepie radowity myślnik YouTube, jeżeli chcecie mieć znajomych. I chyba to by było na tyle. Dzisiaj youtuber w mojej serii, więc oglądajcie, będzie naprawdę miło. No i jakbyście wbili mi 10 tysięcy followów na Instagramie, wiem, że ja trochę żydzę, bo fajnie byłoby mieć te 10 tysięcy followów na Instagramie, bo jak wrzucimy sobie posta, to wtedy można palcem do góry i od razu na live'a. No ale to byłoby spoko. Dobra, oglądajcie, trzymajcie się i do zobaczenia. Bum! Hej, cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie z strony Radowity. Jeżeli chcecie wziąć udział w Małych Gigantach, to wszystko powiedziałem wcześniej, więc jeżeli to przewinęliście, to sobie cofnijcie do intra. No i jest dzisiaj z nami Ever. Ever sobie nagrywa na YouTubie też i Ever w sumie jest bardzo dobrym graczem i dużo osiąga, więc możesz, Ever, powiedzieć, ile masz lat, ile masz winów i co osiągnąłeś. O!
No to mam 15 lat, winów mam ponad 700, 500, osiągnąłem top 300 Europy w wielkim finale, w drugim etapie wielkiego finału turnieju solo.
O właśnie, więc wydaje mi się, że to naprawdę bardzo duży osiąg, jeżeli chodzi o to. No i dobra, to co, lecimy 1v1, zobaczymy co i jak i lecimy dalej, dobra, let's go.
Na dwa do góry.
Dwa do góry, no 3, 4, go.
Dobra.
Albo mi się wydaje, albo osłonek nie ma, wiesz, nie ustawiłem.
No właśnie wiem.
To jeden taki bezosłonkowy będzie. Jak coś, to się trochę poprawiłem, żeby nie było. Na nowym kompie jestem. O. Bo powiedzieć, że wyrównany taki pojedynek. W miarę. O, jeszcze. Ajaj. O.
No go.
O, o.
Dzień dobry.
Dobra, teraz nie pykło nic. Dobra, 2-0 dla Evera i widzimy się w meczu duo. Dobra, Ever, to słuchajcie, jesteśmy w meczu duo razem z Everem i lecimy sobie na przyjemny parking. Zobaczymy, co tam ciekawego nam się przydarzy.
Dobra, śpi.
Nice, super.
Masz tu shotguna jak chcesz.
Mogę jakąś broń? Dobra, superancko.
No, leży shotgun.
Skurczybyk, no. <laughs> Pierdzielony, co?
Dobra, masz tutaj jeszcze bandaże i potę.
Dobra, dzięki wielkie.
Jedziesz, aha, tu ktoś był na tej chatce, to przypał.
Okej. Dobra, mam ważne, że już jednego zabiliśmy, tak? To już jest taki próg.
Byłeś tutaj na górze w toalecie?
Byłem, nic nie ma. Niestety.
Nie, jest kałaszek na przykład i potki, co ty?
Był kałach?
No i poty. Dobra, chodź, mam jeszcze jedną dla ciebie.
Aha, to fajnie. Dobra, idę, idę, idę. Tam ziomki są na doghouse, jak coś.
Dobra.
Napiję shielda.
Wybili się.
Tak, wybili się. Musi tam mordo zabić wszystkich. Musimy tam jakoś podbić. Musimy podbić.
Uuu. Dobra, gościu minus setka jeden.
Mhm.
Powalony.
Nice, super. Dochodzi tam.
Po białym kolejnym.
Nie wiem, z czego strzelać na daleko. Daję ciekawa.
Dobra, śpi.
Nice, super. No kurde, Ever to jest gracz.
Na niebieskim domku są.
Dobra.
Mam potę dla ciebie jeszcze dwie, dawaj.
<clears throat> A wezmę, wezmę. Dzięki bardzo.
Masz ammo do pompy? Mam tylko dwa załadowane, ale strzelam.
Ktoś do nas strzela, ktoś do nas strzela. Do pompy mam, trzymaj, trzymaj życie.
Do pompy.
Tutaj u mnie jest. Dobra. Jakiś PM, jakby był ten przyjął. O, apteczka jest.
No, okej, git.
Czy ja się apteczkuję jeszcze, dobra?
Dobra, tu masz szarego kałacha, jak chcesz.
A, mam M-kę zieloną, wolę M-kę.
Dobra, dobra.
Nie, jakoś tak, jak powiem ci, że jak jest ten szary kałach, to jakoś tak dziwnie jest. Tu są dwie ekipy.
Okej, gitara.
Albo trzy nawet. Dwie albo trzy ekipy są. Ja tutaj jednego zabijam już.
Na S jest, uważaj.
Leży. Aha, tutaj ode mnie leży ziomal.
Hedzie, minus setkę.
Okej. Idę go tam zjechać, wiesz? No, pompa mnie strzeliła.
Moje lepiej jak chcesz.
Co?
Dobra, śpi.
Nice, ever. Ej, dostałem bombę za 200 z pompy, no kurde. I powiedzcie mi, że to nie jest unlucky. Że to normalny shot jest. Zawsze trafia się za 200. Ale to strong ta pompa, to strong.
Dobra, bandaże ci daję.
Dobra, dzięki bardzo.
Dobra, ja się tu wyleczę trochę.
No to on miał nową pompę złotą na dodatek.
Podskocz, podskocz. No i walną. Nie wiem, za 205 chyba.
Dobra, tam się jeszcze strzelali, ktoś tutaj strzelał. Tema szarego zostawiłem jak chcesz.
Mam P90, wiesz.
Okej, dobra.
Że tu jeszcze gościa zbiłem i on tu miał AWP. Ja sobie tutaj idę po AWP.
Spoko.
Możemy do strefy w sumie lecieć, co?
No, dawaj. Duża pota.
A masz ammo do AWP? Ammo do AWP.
Masz połowę?
Dzięki. A to też AWP?
Nie, nie. Znaczy, no, jakbym zaczął o plecy na W.
Typy plecy.
Gdzieś na W, ale nie wiem dokładnie w którym miejscu. A dobra, widzę, na SW. Mój granatnik.
Widzę.
Dostał za 105. Dobra, śpi.
Najsik. Nie no, Ever tutaj robi całą robotę, nie wiem, może ja stąd wyjdę. Najsik. Teraz dopisać w komentarzach, ale to się rado słaby.
Typy na N kulką.
Widzę. Wyjdź z tej kulki, proszę cię. Wyszedł. Wyszedł z kulki.
Dobra, ładuję granatnik.
Dobra. Masz wszystko załadowane.
Tak, już strzelam.
Idę. Ja podchodzę.
Dostał za 105.
Okej. No, sobie go zabij, co?
Dobra, dobra.
Sobie go tam zbij. Ja tam nie potrzebuję killi. Mi tam jeden wystarczy.
O, gościu miał tego.
O.
Dobra, powalony.
Tu jest ziomek u mnie jeszcze.
Dobra, idę już, biegnę. Jestem. Dostał za 60 po headzie.
Dostał. Mocno. Zero ma jak coś.
Gościu na balonie ucieka. Dobra, śpi.
Najsik. Brancko. Mogę tą beczkę sobie wbić?
A śmiało.
Dobra.
Rakiety jakieś może podniosłeś?
Nie.
Wiesz co, wziąłem sobie dwa kewy, żebym zawsze miał.
<clears throat> Dobra, dobra.
Tu ci dwa zostawiłem z tych.
Jasne. <clears throat> Musimy do strefy iść. Weźmiemy tego tarana i lecimy do strefy, dobra?
No. Dwie kulki są, dawaj kulkami będzie szybciej.
Tak?
No.
Dobra. Idę, idę, byku. Tu jarpek?
Tak, mój, ale oni też mają, więc uważaj.
Dobra, idę.
Minus 71.
Dostał jeden, zero ma.
Uuu, jeszcze gdzieś z pleców chyba, albo mi się zdawał, dobra.
Strzela do mnie. Jeden 100 mnie jak coś.
To jest już ich RPG. Dobra, ja podjeżdżam.
Bity drugi. 60 mniej.
Dobra.
Góra.
Uuu.
Zero ma, mordo. Robiłeś?
Dobra, powalony. Nie dobijam.
Postawiłem ci go.
Dobra, ktoś luncha postawił.
Dobra, idę. Do strefy. Ja nie mam w ogóle macu w byniu.
Ja ci dam, wiesz, bo mam 800.
Okej, super.
Zaraz killa powinienem dostać.
Ja w ogóle killa dostałem. Kiedy ja zabiłem gościa?
Pewnie na przyjemnym. Dobra, dostałem killa, strzelają się na S.
No jak tak dziwnie. Ja dostałem właśnie... Dasz mi matca, Byniu? Trochę?
Już czekaj, już ci daję.
Ucieka z lunchem jeden ziomal.
Dobra.
Tam dwóch ziomków mamy.
Masz 200 tutaj.
Mordo, jeden ma 100 mniej.
Dobra, dobra.
Pije shielda, ziomek.
Tam ci zostawiłem jak coś, cegłę.
Uciekł, uciekł do tego. Do lunchu.
Masz może rakiety? Mam 3 tylko.
Nie, nie mam niestety. Ja lutu nie podnosiłem, wiesz?
Dobra, dawaj na tego luncha.
Ta, dawaj, dawaj. Dojdziemy ich od razu. A masz ammo do M-ki? Dzięki.
Dobra, to jeszcze poty jak chcesz, bo ja mam 5, to...
Dobra.
Dobra, są na piratach. Na lewym budynku jeden gościu jest.
Widzę, widzę. Wystrzelił się.
Strzelił się.
Dobra, wystrzelam się też sam. O, się wystrzeliłem. Się wystrzeliłem, kurde. Tu ziomki po prawo są.
Dobra, idę.
Ani razu nie zerowałem.
Dobra, dobra, ja się nie wystrzeliwuję.
No, dwóch ziomali tam jest tak coś. Już na dole chyba. Rifta użyli. Cały czas uciekają skurczybyki.
No.
<clears throat> Są po lewo tam są.
Dobra. No, widzę, widzę. Dobra, tu jest gejzer, lecę.
Okej. Sobie jakoś trafić za wupki. Na dole jest typek jeden.
Widzę, widzę.
Ja już tam podchodzę. Też sobie użyję gejzerka. Jeden jest na górze, z tego co widzę. Ale go chyba nie widać.
Obrywa śmierć.
Tak, jeden jest na górze jeszcze.
Na samej? Dobra, widzę.
Tutaj. I ma WP, wiesz?
Dobra, właśnie to jest problem. Zaraz we mnie będzie mierzył.
Drugi też idzie, idę.
Kurde, Bolek, no. Dobra, Ever, jedziesz z nimi.
Ajajaj.
No, pięknie. On żyje! Najsik. A drugi spadł?
Ja zabiłem.
Aha, okej. Dobra. Dobra, no to jeszcze dwóch się zostało. Na easy. A 11 fragów to jest dobry wynik, co? Taki, no tak na odcinek chyba dobry.
No, zwłaszcza, że ludzie się tak wybijali strasznie.
Czymś takim, taki mecz, taki ciężki. Tam masz przed sobą, widziałeś, nie? Na SA.
Widzę, widzę, spoko.
Okej. Skurczybyk jeszcze z diga trafił. To 50 jest, nie?
Wiem, wiem.
Po prostu dałeś im się trafić tak raz. Żeby 50 się nie zmarnowała.
No, niech mają fory.
<laughs> Żeby się 50 nie zmarnowała.
Dokładnie.
Trzeba jakoś tam podejść, nie? Kurczę.
No, bo są w strefie. Jeszcze te matsy, kurde, nie tak dużo. Heavy snipa tam były u góry, czy przydałaby się.
Mhm.
Kurde, no i słabo tak trochę. Serio, stary.
Uj, oj, oj.
Ile ty masz rakiet?
Skąd ma tyle rakiet? Drugi ci dojeżdża z prawej.
Wiem, widzę, widzę. A maców nie mam.
Nice. Zabiję. 500 maców. 1 na 1, chyba kolapsuje by nią.
Wiem właśnie. No i gdzie będzie kampił, no?
A, bo będzie dojeżdżał. Nie. Powiem ci, że to przejście jest zajebiste. Za tobą!
Nie mam macu.
Nice!
GG.
Powiem ci, że to przejście naprawdę jest super przejście. Dobra, mordeczki, jeżeli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę, suba, Evera kanał znajdziecie w opisie. Fajnie było, jakbyśmy dobili mu 10 subów i widzimy się oczywiście w następnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia, boom!